Witajcie kochani, z tej strony Iza. Mamy końcówkę kwietnia, jesteśmy już po tych największych przymrozkach. Mam nadzieję, że wszystko u Was przetrwało i że zdążyliście na noc ponakrywać sobie włókniną Wasze uprawy. U mnie akurat wszystko się ładnie praktycznie przetrzymało. Delikatny opad mamy tylko na drzewkach owocowych, ale widocznie no po prostu ten mróz troszeczkę był większy niż był na początku przewidywany. Także tak <laughs> wygląda sytuacja u mnie. Pod folią wszystko sobie fajnie rośnie. I dzisiaj właśnie nadszedł dzień, kiedy postanowiłam sobie pomidorki dla mojej babci przesadzić do takich oto donic. Ja już tutaj mam przygotowane te donice, zaraz Wam powiem, co dokładnie w nich jest. A więc tak, mam przygotowane dwie takie większe donice. Z tego, co się orientuję, to są one około, podejrzewam, że dwadzieścia pięć trzydzieści litrów, dlatego że ta mniejsza tutaj z przodu czarna to jest donica piętnastolitrowa. I po prostu e, ja sobie tutaj nasypałam do tych donic ziemi. I tu jest tak, ziemia taka z worka kupiona w sklepie ogrodniczym do pomidorów, wymieszana z substratem torfowym, który jeszcze tutaj mi go trochę zostało. I do tego trochę po prostu zwykłej takiej ziemi piaszczystej z, z poletka, z ogródka. I tutaj sobie wymieszałam tą ziemię, wsypałam tak powiedzmy, że do jednej trzeciej, następnie dałam taką niedużą garstkę nawozu. Można dać również obornik, natomiast granulowany. Natomiast ja tego obornika nie mam, wykorzystuję to, co mam, dałam po prostu nawóz N P K, tam bodajże jest procentowo siedem do pięciu do siedmiu i pół ten nawóz. W zeszłym roku również zrobiłam w ten sam sposób i te pomidorki w donicach się mojej babci udały, także w tym roku zrobiłam dokładnie tak samo, tyle że troszeczkę lepszą ziemię jej tutaj przygotowałam. No i tak, do tych dużych donic będą szły pomidory wielkoowocowe, czyli pomidor e, byczy łeb odmiana i druga to jest pomidor e, hiszpański. To nie jest dokładna nazwa odmiany, tylko nazwa, pod jaką ja go po prostu tutaj e, mam, otrzymałam nasiona pod taką nazwą. Natomiast e, do tych mniejszych donic, e, akurat tutaj mam dwie, ale do tej jednej będzie szedł pomidor odmiany e, maskotka i tutaj e, będą szły dwie sztuki. E, tak, wiem, że piętnastolitrowa donica może być troszeczkę przymała na dwa pomidorki, natomiast ja po prostu w zeszłym roku też tak zrobiłam i te zbiory były tutaj e, udane, także w tym roku e, będę robić tutaj e, podobnie. Zmieniłam dla Was troszeczkę kadr, tak żebyście lepiej widzieli tutaj, jak będę je już e, sadzić. A więc e, po prostu Sobie robię wgłębienie i biorę sobie tą odmianę byczy łeb. Jeśli chodzi o te sadzonki, no to one są już troszeczkę za długo właśnie w tych pojemnikach. E, także w przyszłym roku chyba się e, też troszeczkę później będę robić sobie te wysiewy. Aczkolwiek ta odmiana byczy łeb, nie wiem czy pamiętacie, to jest pomidor, który ja sobie podkiełkowywałam na koniec lutego, więc no stanowczo, stanowczo za wczesny e, termin. I teraz tak, jak macie takiego pomidorka, to oczywiście przed sadzeniem musicie tutaj go dobrze podlać, całą tą bryłę korzeniową. Ja już to zrobiłam sobie z dwie godzinki temu. Zobaczcie, jaki fajny system korzeniowy tutaj mamy w tym pomidorku. I po prostu tak, albo możecie go sobie wsadzić tak, jak on tutaj rósł, czyli pod ten liść. Natomiast ja sobie ten jeden, a nawet drugi listek po prostu urywam, tak żeby go sobie tutaj po prostu wsadzić głębiej. Widzę, że moja kicia jest bardzo zainteresowana, co robię. <laughs> I po prostu tego pomidorka sobie tutaj tak sadzę. Ja sobie jeszcze później pewnie troszeczkę go podsypę. Natomiast też, żeby te donice nie były takie ciężkie, dlatego że ja będę je przewozić samochodem właśnie do mojej babci, to robię to w ten sposób. I po posadzeniu takiego pomidorka również należy podlać obficie dosyć wodą. No i przejdziemy sobie do kolejnego pomidorka. To będzie właśnie ten hiszpański. Jego sobie sadzę tutaj. Dokładnie w ten sam sposób. Nie ma w tym żadnej filozofii. Najważniejsza jest dobranie odpowiedniej wielkości donicy. I tutaj właśnie w przypadku pomidorów, no to powiedzmy, jeżeli chodzi o... I tutaj jeden sobie oberwę. Jeżeli chodzi o odmiany koktajlowe, to powiedzmy taka dziesięciolitrowa donica to jest takie minimum, żebyście mieli jakieś takie sensowne te plony. Natomiast piętnaście litrów to już jest taka optymalna zarówno do koktajlowych, jak i można takiej już użyć do pomidorków wielkoowocowych. Ale no wiadomo, im większa, tym, tym lepiej pod tym kątem.
Także, no i właśnie ziemia to jest druga rzecz, która jest bardzo ważna, bo w donicach dużo szybciej kończą się te składniki odżywcze. Także dobra ziemia i albo obornik granulowany, albo zwykły troszeczkę, albo właśnie tak jak w moim przypadku jakimś nawozem też można delikatnie sobie podsypać, tyle że nie pod sam korzeń, tylko delikatnie sobie to po prostu rozprowadzić, tak żeby też tych korzeni tutaj nadmiarem po prostu nie popalić. I teraz do tej donicy przejdziemy później. A teraz Wam pokażę jeszcze te dwa pomidorki w tej donicy tutaj mniejszej z przodu. I tutaj wejdą właśnie dwa pomidorki odmiany maskotka i analogicznie sobie urwę dwa te listki. Jak ktoś z Was uprawiał tego pomidora, to wie, że to jest pomidor, który rośnie w taki dosyć krzaczasty właśnie sposób i nie trzeba go podwiązywać, można go delikatnie sobie o jakiś palik na przykład oprzeć, bo te grona też są takie, że one potem się płożą po prostu po tej ziemi. O, i tu z tej strony ląduje jeden ten pomidorek, a po przekątnej będzie drugi. Ale Wy możecie spokojnie jednego sobie do takiej donicy wsadzić. Mówię, ja w zeszłym roku wsadziłam dwa i się udało, także w tym roku też chcę, żeby moja babcia miała jak najwięcej tych pomidorków, więc wsadzę jej po prostu tak samo jak w zeszłym roku dwa te pomidorki. Urywam dwa listki i delikatnie o, wyciągam. Jeśli chodzi o pomidory, to jak widzicie, one już kwitną. W przypadku pomidorów nie urywamy oczywiście tych pierwszych list, tych pierwszych kwiatków, tak jak w przypadku papryki, bo zwyczajnie nie ma to sensu. Zostawiamy je, a nawet możemy je delikatnie tak postukać od góry, tak żeby mieć pewność, że one po prostu się zapylą. O, i teraz te pomidorki są już wsadzone, a ja zaraz do Was przyjdę z kolejnymi warzywami, dlatego że tą donicę jedną i jeszcze jedną, którą za chwilę tutaj przyniosę, mam przeznaczoną na ostre papryki, które będą u mnie tutaj na działce, natomiast będą one właśnie wsadzone bodajże trzy sztuki, ale dzisiaj tylko dwie w tych właśnie donicach. Także za sekundkę Zobaczycie, jak wygląda sprawa z paprykami, ale praktycznie jest to dokładnie ta sama historia. Ziemia została przygotowana pod papryki w dokładnie ten sam sposób. E, także zaraz sobie tutaj również wsadzę te papryki. Zobaczycie, e, że już mam nawet małe owoce na tej, e, ostrej jednej odmianie. I tutaj mam dla Was właśnie do pokazania dwie, e, roślinki tej papryki właśnie ostrej. Tutaj mam odmianę cyklon. Pierwszy kwiat został urwany, także ona się fajnie mi tutaj rozrosła, rozgałęziła na dwie strony. Tutaj już widzę, że są kwiaty na tym drugim właśnie rozwidleniu. I tą paprykę będę właśnie sobie tutaj do tej donicy sadzić. A tutaj mam drugą paprykę, odmiana D K N i właśnie ona ma już tutaj, jak widzicie, o dwa piękne zawiązane już właśnie owoce. I zobaczcie, jak pięknie tutaj do góry się ona rozrasta i ile kwiatów już tutaj na kolejnych piętrach po prostu widać. No i tak jak w przypadku pomidorów, ja sobie tutaj dwa te listki od dołu po prostu oberwę i myślę, że tutaj pod ten trzeci liść ją po prostu tutaj wsadzę dosyć głęboko. Oczywiście te papryki, te pomidory, one były już hartowane. Teraz na te ostatnie dwie noce takie chłodne były zabrane do domu. Wiadomo, żeby nie zmarzły. Natomiast teraz po wsadzeniu one już tutaj zostaną, myślę, że na te dwa trzy dni, dopóki nie pojadą właśnie do mojej babci tutaj pod, pod, pod folią po prostu i tutaj będą sobie w tej ziemi po prostu się <laughs> musiały zadomowić. No i myślę, że możemy już sobie tutaj tą paprykę sadzić. Założę sobie rękawiczkę. No mój kotek chyba się bardzo za mną stęsknił, bo tutaj nie odstępuje mnie na krok. No i tak, obrywam sobie dwa listki tu od spodu. Oczywiście papryka również była podlewana. I staram się, o, z całą tą bryłą. I tutaj również widzicie, jakie fajne ona ma tutaj korzenie, ta papryka. I ją sobie tutaj właśnie wkładam pod te liście. O. Później sobie podpiszę, natomiast już teraz widać, która papryka to jest która odmiana. Z tego co pamiętam, ta papryka cyklon też ma takie podłużne owoce, ale zdecydowanie dłuższe ma ta papryka D K N.
Tutaj troszeczkę bliżej, żebyście też widzieli. Dwa dolne listki urywam i tutaj bardzo fajne takie wysokie właśnie te doniczki P, P dziewięć, tylko że czterdzieści chyba centymetrów, nie czterdzieści, a już nie pamiętam, ale widzicie, że są takie, o, właśnie wysokie. O, i tu też mamy fajny system korzeniowy i głęboko. Ja jeszcze tu później podsypę sobie właśnie ziemi. No i mamy pierwsze, e, papryki, pomidory wsadzone do donic. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie, e, uprawy w donicach, możecie zadać. Jak będę wiedziała, e, to, to odpowiem, a jak nie, to poszukam też, e, odpowiedzi na te pytania, bo część wiadomo, mam doświadczenie, ale tak naprawdę większość to ja sama się cały czas uczę i po prostu szukam sobie gdzieś tam po forach różnych takich, e, przypadków, e, po zdjęciach i tak dalej, także tak to wygląda. No i co, na koniec oczywiście trzeba to wszystko podlać. Ja już biorę konewkę i po prostu je sobie tutaj podleję. I właśnie po takim, e, obfitym podlaniu, e, teraz przez kilka dni nie będę ich w ogóle tutaj ruszać. Oczywiście będę obserwować, ale też ważne jest to, żeby właśnie te, e, roślinki tutaj teraz fajnie się rozrosły, żeby te korzenie po prostu, e, szukały wody. Także teraz raz po prostu je sobie podlałam i będę po prostu je sobie teraz dalej, no, obserwować, a za parę dni pojadę do mojej babci, jak już będą takie po prostu, <laughs> za dużo razy po prostu, ale jak będą już pewne, że się przyjęły i że wszystko jest tutaj, e, ok, oraz że już pogoda też pozwala na to, żeby one po prostu zostały na balkonie, no bo raczej <laughs> moja babcia nie będzie ich specjalnie tutaj wnosić do domu, tym bardziej, że te donice są dosyć ciężkie. Natomiast jeżeli chodzi o te papryki, to ja już je sobie wsadziłam tutaj do tych donic, one zostają na działce, ale oczywiście w razie jakichś tam przymrozków to będziemy je po prostu e, zabierać e, do domu, bądź też po prostu tutaj sobie je wstawimy do tunelu i przykryjemy włókniną, ale liczę na to i jak sprawdzałam pogodę, to tej, tych przymrozków ma u nas już po prostu tutaj e, nie być. Także jeśli chodzi o sadzenie do donic, to jest to tyle na ten moment i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!